A oto part 3 z nagrywania z widzami. Jakby co, to ja was będę czasami tak przesuwać. 5, 4, 3, 2, 1 i teraz muszę jak naj... Dobra, jeszcze wróciłam. Gram w dziesiątkę, bo mi się nie chciało dołączyć do piątki. A wiadomo, zawsze jest wszystko zablokowane na fulla. No także coś do mnie przyszło od Mai. Nie wnikajcie, ok? Jak mi będą przychodzić wiadomości, to nie patrzcie, bo to mi się nie chce pisać z nimi. A więc pozdrawiam dzika. O, czapeczki! Muszę sobie założyć czapeczkę. Dwa blueprinty sobie wezmemy. Wezmemy, co ja gadam. Weźmiemy. No co mi tu admin teraz w tym akurat czasie i w tym miejscu musiał zrespić beczki z paliwem? Przecież to mi się mieści. Nie mieści mi się w tym. Jeszcze mi kurde ktoś rozlał pod nogami. Dzięki wam bardzo, widzowie. Jeżeli ktoś z was w to gra, no to współczuję sobie, wam i wszystkim w sumie. Admina nie pozdrawiam. No admina pozdrawiam, ok? Jakby, no wiadomo, że on mówi po angielsku. No widzicie, admin już napisał. Coś tam, no weźcie mi tu, nie róbcie bugów. Mi się cały tablet przegrzeje i będzie bug wielki jeden. Ja cię, no i jeszcze mi to drewno tutaj respi znowu. Jo, ej, ale to przecież daje 6, 7, nie? 6, 7, 6, 7. Ulepszymy sobie crafting. Jo, paliwo to 7 farm plotów starczy. Miau, miau. Co wyście żeście kupili znowu? Ile my tu mamy skrapa? Przepraszam, ja bardzo się pytam. Nie ma wcale. O co chodzi? Wszystko mi się tu laguje. Zielona mapa się zrobiła. Także no widzimy się po evencie już. No.